Droga babciu, drogi dziadku, wszyscy bardzo was kochamy i dlatego właśnie dzisiaj wasze święto wam śpiewamy. Byście wciąż pogodni byli, byście ciągle nas kochali, bo my was będziemy wiecznie, chociaż bądźcie z nas niegrzeczne. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy. Dzisiaj macie swoje święto, więc wam podziękować chcemy, że jesteście zawsze z nami, za to was ucałujemy.
Kochana babciu,
Życzę
ci dużo zdrowia. Kochana babciu, życzę ci dużo prezentów. Kochana babciu, życzę ci dużo zdrowia. Kochana babciu, życzę ci dużego zdrowia.
Bartuś, co życzysz, czego życzysz swojej babci, co? Całuska prześlij babci. Prześlij babci całuska.
Kochana babciu, życzę ci dużo prezentów. Kochana babciu, życzę ci świętego Mikołaja. Świętego Mikołaja. Życzę ci prezentów. Ja lubię fafików. Bawić się fafików i babcią.
A
I tak robi Fafik.
Tak robi Fafik. A Agatko, czego życzysz babci?
Że fafikę chycić.
100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją nam. Niech żyją. A kto? I brawo dla wszystkich babci, wszystkich dziadków. I machamy do babci, dziadków. Machamy ładnie, machamy.